Czym jest dla mnie piękno kobiety? To myślę, że powinniśmy tutaj rozważyć Maryję, jej postawę, gdyż ona jest takim wyznacznikiem piękna. W ogóle jest kobietą przepiękną, taką przedziwną. Przede wszystkim my, kobiety, powinniśmy uwierzyć w swoje piękno, w swoją siłę. Mamy w sobie potężne pokłady takiej siły, takimi nas stworzył Pan Bóg. Ale właśnie musimy się zastanowić, jak my też wykorzystujemy swoje wdzięki i swoje piękno. Czy korzystamy z nich zawsze w, w takich dobrych celach, czy może też wykorzystujemy to. W tych dniach usłyszała o tym Judyta, córka Merariego, syna Usa, syna Józefa, syna Uzziela, syna Hilkiasza, syna Ananiasza, syna Gedeona, syna Refaima, syna Achitoba, syna Eliasza, syna Hilkiasza, syna Eliaba, syna Natanaela, syna Szelumiela, syna Suriszaddaja, syna Izraela. A mąż jej, Manasses, z tego samego pokolenia i z tego samego rodu, zmarł podczas żniw jęczmiennych. Stał bowiem przy wiążących snopy na polu i słońce poraziło mu głowę i upadł na swoje łóżko i zakończył życie w swoim mieście, w Betulii, a pogrzebano go razem z jego przodkami na polu między Dotain i Balamon. W swoim domu Judyta była wdową przez trzy lata i cztery miesiące. Na dachu swego domu postawiła sobie namiot, nałożyła wór na biodra i nosiła na sobie swoje wdowie szaty. Pościła przez wszystkie dni swojego wdowieństwa, oprócz wigilii przed szabatami i samych szabatów, przed dni nowiu i podczas nowiu oraz oprócz uroczystości i radosnych świąt domu izraelskiego. Była piękna i z wyglądu bardzo miła. Mąż jej, Manasses, postawił jej po sobie złoto, srebro, sługi, służące, bydło i rolę, a ona tym zarządzała. I nie było nikogo, kto by powiedział o niej złe słowo, ponieważ była bardzo bogobojna. I usłyszała złe słowa ludu przeciw naczelnikowi, ponieważ byli przygnębieni z powodu braku wody. Usłyszała też Judyta wszystkie słowa, jakie wygłosił do nich Ozjasz, przysięgając im, że po pięciu dniach wyda miasto Asyryjczykom. Posłała więc swoją niewolnicę, zarządzającą wszystkimi jej dobrami, i poprosiła Habrisa i Harmisa, starszych w jej mieście.
I przyszli do niej, a ona im rzekła: Posłuchajcie mnie, naczelnicy mieszkańców Betulii. Niesłuszna jest wasza mowa, którą dziś wygłosiliście do narodu, składając przysięgę, którą wypowiedzieliście jako warunek między Bogiem a wami i oświadczając, że wydacie miasto w ręce naszych wrogów, jeżeli w tych dniach Pan nie przyjdzie wam z pomocą. Kim wy właściwie jesteście, że w dniu dzisiejszym wystawiliście Boga na próbę i postawiliście siebie ponad Boga między synami ludzkimi? Wy teraz doświadczacie wszechmogącego Pana i dlatego nigdy nic nie zrozumiecie. Nie zbadacie głębi serca ludzkiego, ani nie przenikniecie jego rozumowania. Jak więc wybadacie Boga, który wszystko to stworzył? Jak poznacie Jego myśli i pojmiecie Jego zamiary? Przenigdy, bracia, nie pobudzajcie do gniewu Pana, Boga naszego. Gdyby nawet nie zechciał nam pomóc w tych pięciu dniach, to ma On moc obronić nas w tych dniach, w których zechce, albo zgubić nas na oczach naszych wrogów. Wy zaś nie wymagajcie od Pana Boga naszego poręki za Jego zarządzenia, ponieważ nic nie można uzyskać od Boga pogróżkami jak od człowieka, ani z Nim dojść do zgody jak z synem człowieczym. Oczekując od Niego wybawienia, wzywajmy pomocy dla nas od Niego, a On wysłucha naszego głosu, jeżeli Mu się to spodoba. Przecież nie było za dni naszych, ani też nie ma obecnie żadnego pokolenia, ani rodu, ani okręgu, ani miasta między nami, które by oddawało pokłon bogom ręką ludzką uczynionym, tak jak to bywało w dawnych czasach. Z tego to powodu nasi przodkowie zostali wydani pod miecz i na łup i wobec naszych wrogów doznali wielkiej klęski. Lecz my nie uznajemy innego Boga oprócz Niego. Dlatego spodziewamy się, że On nie wzgardzi nami ani nikim z naszego narodu. A jeśli zaś nas zwyciężą, to wtedy zwyciężą także całą Judeę i spustoszą naszą świątynię. Za jej zbezczeszczenie Bóg jako zapłaty zażąda naszej krwi. A odpowiedzialność za zagładę naszych braci, za ujarzmienie kraju i spustoszenie naszego dziedzictwa Bóg zrzuci na nasze głowy wśród pogan, gdzie jeżeli się staniemy niewolnikami, będziemy zgorszeniem i hańbą w oczach tych, którzy nas zdobędą. Ponieważ nasza niewola nie zjedna nam łaskawości, lecz Pan Bóg nasz sprawi, że będzie dla nas niesławą. A teraz, bracia, pokażmy naszym braciom, że od nas zależy ich życie i że wszystko, co święte, świątynia i ołtarz w nas znalazły oparcie.
Za to wszystko będziemy dziękować Panu Bogu naszemu, który doświadcza nas, jak i naszych przodków. Przypomnijcie sobie to wszystko, co On uczynił z Abrahamem i jak doświadczył Izaaka i co spotkało Jakuba w Mezopotamii Syryjskiej, gdy pasł trzody Labana, brata jego matki. Albowiem jak niegdyś doświadczył ich w ogniu, wystawiając na próbę ich serca, tak i teraz nas nie ukarał, lecz chłoszcze Pan tych, którzy zbliżają się do Niego, aby się opamiętali. A Ozjasz jej odpowiedział: Wszystko, co powiedziałaś, wygłosiłaś ze szlachetnego serca i nie ma nikogo, kto by sprzeciwił się twoim słowom. Ponieważ nie dopiero od dziś ujawniła się twoja mądrość, lecz od początku dni twoich cały naród poznał twoją roztropność, a szlachetne jest twoje serce. Jednakże lud odczuwał wielkie pragnienie i zmusił nas, abyśmy uczynili to, co im przyrzekliśmy, i wymógł na nas przysięgę, przeciw której nie możemy wykroczyć. A teraz módl się za nas, ponieważ jesteś kobietą pobożną. A Pan ześle deszcz i napełni nasze cysterny i nie będziemy mdleli z pragnienia. I odpowiedziała im Judyta: Posłuchajcie mnie, a dokonam czynu, który przejdzie do pamięci dzieci naszego narodu na wszystkie pokolenia. Stańcie tej nocy przy bramie, a ja wyjdę z moją niewolnicą, a w tych dniach, po których obiecaliście wydać miasto naszym wrogom, Pan za moim pośrednictwem nawiedzi Izraela. Wy jednak nie dopytujcie się o mój czyn, albowiem nie powiem wam, dopóki nie dokonam tego, co chcę uczynić. Wtedy odezwali się do niej Ozjasz i naczelnicy: Idź w pokoju, a Pan Bóg niech cię prowadzi, aby wywrzeć zemstę na naszych wrogach. I opuściwszy namiot, udali się na swoje stanowiska. Judyta zaś upadła na twarz, posypała głowę popiołem i odsłoniła wór, który przedtem przywdziała. Wtedy tego wieczoru składano Bogu w świątyni w Jeruzalem ofiarę kadzenia. A Judyta donośnym głosem zaczęła wołać do Pana tymi słowami: Panie, Boże mego praojca Symeona, Ty mu dałeś w rękę miecz, aby dokonał pomsty na cudzoziemcach, którzy odkryli łono dziewicy, aby je splugawić, i obnażyli jej biodra, aby ją zawstydzić, oraz zbezcześcili jej łono, aby ją zhańbić. Ty powiedziałeś, tak być nie może, a oni tak uczynili. Dlatego wydałeś ich starszyznę na zabicie, a ich łoże, które splugawili przez swoje oszustwo, także na skutek ich oszustwa napełniłeś krwią. Zgładziłeś ich niewolników razem z książętami, a książąt razem z ich tronami.
Żony ich wydałeś na łup i córki ich do niewoli, a cały ich dobytek do podziału między umiłowanych przez Ciebie synów, którzy odznaczyli się gorliwością dla Ciebie i mając w nienawiści splugawienie krwi swojej. Ciebie wzywali na pomoc. Boże, Boże mój, wysłuchaj mnie, wdowy. Tyś uczynił rzeczy wcześniejsze od tamtych i tamte i te późniejsze, także i teraźniejsze i te, które nastąpią, ułożyłeś, a stały się te, które miałeś w swoim zamyśle. Skoro ukazały się te, które postanowiłeś, powiedziały, oto jesteśmy, wszystkie bowiem Twoje drogi są przygotowane i przewidziany Twój wyrok. Oto Asyryjczycy zwiększyli swe siły zbrojne, dumni się stali ze swych koni i jeźdźców. Szczycą się siłą piechoty, ufają tarczy i oszczepowi, łukowi i procy, a nie poznali w Tobie Pana, który niweczy wojny. Pan jest imię Twoje. Ich potęgę rozbij swoją mocą i rozgrom ich siłę w swym gniewie. Ponieważ postanowili zbezcześcić Twoje świętości, splugawić namiot, gdzie mieszka sława Twego imienia i odciąć mieczem rogi Twego ołtarza. Spojrzyj na ich pychę, ześlij swój gniew na ich głowy, daj mojej ręce wdowiej siłę do tego, co zamierzyłam. Uderz podstępem warg moich niewolnika obok wodza i wodza obok jego sługi. Skrusz ich zarozumiałość ręką niewiasty. Albowiem nie w ilości jest Twoja siła, ani panowanie Twoje nie zależy od mocnych, lecz Ty jesteś Bogiem pokornych, wspomożycielem poniżonych, opiekunem słabych, obrońcą odrzuconych i wybawcą tych, co utracili nadzieję. Tak, tak, Boże Ojca mego, Boże dziedzictwa Izraela, Władco nieba i ziemi, Stwórco wód i Królu wszelkiego stworzenia, wysłuchaj modlitwy mojej. Daj mi mowę podstępną, by zadała im ranę i siniec. Oni bowiem okrutne uknuli zamysły przeciwko Twojemu przymierzu i świętemu domowi Twemu, i przeciwko wysokiej górze Syjon i domowi należącemu do Twoich synów. Spraw, aby cały naród i każde pokolenie poznało i wiedziało, że Ty jesteś Bogiem, Bogiem wszelkiej potęgi i mocy, i że nie ma nikogo innego prócz Ciebie, kto by tarczą osłonił lud izraelski. Z tego fragmentu na pewno możemy stwierdzić, że Judyta jest bardzo silną i taką zaradną, roztropną kobietą. Bez problemu też sobie radzi ze wszystkimi obowiązkami, które pozostawia dla niej, znaczy właściwie po zmarłym mężu, te obowiązki właśnie ma i doskonale sobie z tym wszystkim radzi.
I myślę, że też jest taką kobietą odważną, która śmiało broni swoich racji, nie boi się tego, wie czego chce. Bo był właśnie tutaj taki fragment, kiedy powiedziała właśnie do starszych w mieście: posłuchajcie mnie, naczelnicy mieszkańców Betulii, niesłuszna jest wasza mowa. Albo kim wy właściwie jesteście, że w dniu dzisiejszym wystawiliście Boga na próbę? Czyli no to są takie dosyć odważne słowa, zwłaszcza kiedy wypowiada to kobieta, a mimo to ona się tego nie boi, twardo tak stąpa po ziemi. No jest też taką kobietą niezwykle mądrą, która bezgranicznie ufa Bogu, bez względu to, co dzieje się w jej życiu, co ją spotyka, to ona to przyjmuje z pokorą i ufa właśnie temu planowi, który ma dla niej Bóg. Tak, także myślę, że możemy się od niej nauczyć takiej siły, odwagi, obrony swoich racji. I tutaj przykuł moją uwagę taki fragment właściwie zdaniem. Skrusz ich zarozumiałość ręką niewiasty. Czyli ja to rozumiem tak, że kobieta jest powołana i tylko kobieta do pewnych y, rzeczy, których nie może dokonać mężczyzna. I myślę, że to też jest powiązane z naszym pięknem, które może czasem się okazać takie złudne, że możemy to nasze piękno wykorzystać w trochę niewłaściwym kierunku. Dlatego musimy pracować nad tym, aby to nasze piękno e, szło w takim dobrym kierunku, w kierunku prawdy, w kierunku zgody. No tutaj akurat e, w tych biblijnych losach no, Judyta wykorzystała te swoje piękno w taki trochę, chciała przechytrzyć tego wodza e, i właśnie wykorzystując te swoje kobiece wdzięki, e, wdarła się do obozu tego dowódcy, no i koniec końców go zabiła, no ale jakby w słusznych celach, bo chciała ratować sw- swój lud izraelski. Ale właśnie musimy się zastanowić, my kobiety, jak my też wykorzystujemy swoje wdzięki i swoje piękno, czy korzystamy z nich zawsze w, takie, w takich dobrych celach, czy może też wykorzystujemy to do jakichś takich celów, no niekoniecznie dobrych, właśnie do jakichś intryg, żeby postawić na swoim. Także tutaj bym się nad tym zastanowiła. Ale też pokazuje to ton odważną babką, <laughs> bardzo mądrą i na pewno też świadomą tego swojego piękna i y, taką, która umie wykorzystać y, właśnie też swoje atuty właśnie w takim celu, żeby osiągnąć, osiągnąć coś dobrego. Jeśli chodzi o piękno kobiety i czym jest dla mnie piękno kobiety, to myślę, że powinniśmy tutaj rozważyć Maryję, jej postawę, gdyż ona jest takim wyznacznikiem piękna. W ogóle jest kobietą przepiękną, taką przedziwną, a przedziwną dlatego, że ona łączy w sobie takie z pozoru przeciwstawne cechy. Czyli z jednej strony jest taka łagodna, wrażliwa, ciepła, ale z drugiej strony jest silna, zaradna, wymagająca. I to wszystko w ogóle tworzy w niej taką wspaniałą harmonię i to jest naprawdę przepiękne. I właśnie myślę, że taki powinniśmy być, właśnie na jej wzór, czyli wprowadzać taką harmonię, zgodę i prawdę wszędzie tam, gdzie jej nie ma. Dlatego no, budzi zachwyt i jest niezwykła. A jak rozumiem kobiecość? No to właśnie bardzo podobnie, na przykładzie Maryi. Czyli przede wszystkim my kobiety powinniśmy uwierzyć w swoje piękno, w swoją siłę. Yy, mamy w sobie potężne pokłady takiej siły, takimi nas stworzył Pan Bóg. Yy, I dla mnie też kobiecość to jest taka relacyjność, niezwykła empatia i też właśnie łączenie takich przeciwstawnych cech, czyli łagodność, ale zarazem siła. I myślę, że też jeśli chodzi o kobiecość, to właśnie powinniśmy tak zachwycać innych swoim pięknem i przez to też inspirować ich do czynienia dobra, do właśnie wprowadzania zgody, takiej harmonii. Powinniśmy być taką ostoją dla innych. I właśnie myślę, że patrząc na postawę Maryi, czy też kobiet biblijnych, powinniśmy się od nich uczyć i właśnie takie powinniśmy być. Pełne piękna, dobroci, takimi, jakimi stworzył nas Pan Bóg.